Zofia Zborowska urodziła. Z okazji swoich urodzin pokazała najpiękniejszy prezent urodzinowy na świecie, czyli Jaśminę, drugą córeczkę. To rzeczywiście słodki widok. Zofia Zborowska w niecodzienny i uroczy sposób poinformowała o tym, że spodziewa się drugiego dziecka. Do przekazania tej wieści zaangażowała bowiem córkę Nadzieję, która ogłosiła, że będzie starszą siostrą. Zofia Zborowska nie najlepiej znosiła drugą ciążę, aktorka ogłosiła, że jest w ciąży, kiedy jej brzuszek zaczął być widoczny. Szybko okazało się, że gwiazda nie najlepiej znosi odmienny stan. Niektóre rzeczy jednak zaskoczyły Zofię Zborowską podczas drugiej ciąży. Moje samopoczucie dziś, o losie, niby drugi trymestr, a jednak nadal, napisała, publikując emotikony mdłości i wymiotów. Nie ma już spania do jedenastej, jak za czasów ciąży z Nadzią, nie ma drzemeczek w ciągu dnia, bo N. Już nie śpi, plus czasami jest mi tak okrutnie niedobrze, że mam ochotę się zapłakać. Ale generalnie jest git, mówiła na Instagramie, jej druga córka jest już jednak na świecie. Przyszła na świat na dzień przed urodzinami swojej mamy, Zofia Zborowska pokazała młodszą córkę w dniu swoich urodzin. Gwiazda obchodzi dziś trzydziesty siódmy urodziny. W przyszłości w rodzinie szykują się chyba podwójne imprezy urodzinowe. Jaśmina przyszła na świat dzień przed urodzinami swojej mamy, mój najpiękniejszy prezent urodzinowy na świecie, napisała Zofia Zborowska i oznaczyła swojego męża. Aktorka pokazała zdjęcie młodszej córeczki, która spała z uniesionymi do góry rękami. Dziewczynka zasłoniła sobie twarz ręką, troskliwa mama, która dba o to, by wizerunek jej dziecka w sieci był chroniony, zasłoniła buzię córki serduszkiem.